A zanim utworzy się kiść, tu mamy taki piękny przykład kwiata. Tam już w środku są malutkie banany. Casa del Plátano, czyli dokładnie mówiąc dom banana. Bilet kosztuje za osobę pięć euro, za dziecko trzy euro. I już Wam pokażę, o co chodzi z plantacjami bananów. Od razu w cenie biletu dostaniecie banana na przywitanie, że tak powiem. Coś dla fanów motoryzacji. Taki stary, zabytkowy Land Rover. Kobiety również pracują na takich plantacjach. Oczywiście nie dźwigają tych wielkich kiści, bo one często ważą siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilo. I one zawsze są ścinane, jak są zielone. Te banany dojrzewają dopiero później. Te banany, które są bardziej dojrzałe, które nawet dojrzeją na kiści, no to sprzedaje się na rynku lokalnym. Jak w ogóle rośnie bananowiec, bo tak naprawdę to nie jest drzewo, tylko to jest rodzaj trawy. Taki jeden <laughs> bananowiec pije aż dwadzieścia litrów wody na dobę i zawsze bananowce rosną w takiej rodzinie, y, trojaczej. Czyli to była matka, tu mamy córkę i tu już rośnie wnuczka tej największej i ona będzie miała kiść za dwa lata.